Tak, Geralt?
No, to jak ci się podoba moja winnica?
Myślę, że znasz odpowiedź. Bardzo. Dom duży, ale nieostentacyjny, pięknie położony. Idealny na wspólne wakacje.
Planuję jeszcze mały remont. Wiesz, odmaluję ściany, wymienię pęknięte dachówki, założę cynowe rynny.
A myślałeś, co z ogrodem? Zostawiasz jak jest, czy coś zmieniasz?
Może labirynt z żywopłotu, a w środku rzeźby? Całkiem gołe.
Ojej, Geralt, nie wypominaj mi tego balu. Wino jakoś szybko.
No, to jak ci się podoba moja winnica?
Myślę, że znasz odpowiedź. Bardzo. Dom duży, ale nieostentacyjny, pięknie położony. Idealny na wspólne wakacje.
Dopiero co zrobiłem remont. Zapłaciłem jak za zboże, ale chyba było warto. W ogrodzie są już nowe sadzonki, kwiaty, ale wciąż mam wrażenie, że czegoś im brakuje. Może labirynt z żywopłotu, a w środku rzeźby? Całkiem gołe.
Ojej, Geralt, nie wypominaj mi tego balu. Wino jakoś szybko uderzyło mi do głowy i...
Nie wypominam, tylko wspominam. Tamten wieczór był magiczny i twoja suknia. Pięknie w niej wyglądałaś.
Mam ją ze sobą. Mogę założyć któregoś wieczoru. Zjemy kolację na dworze, przy świecach. Posłuchamy, jak grają cykady. Hmm?
Nie mogę się doczekać. Zostawię cię na chwilę samą, dobrze?
Na chwilę.